Cześć, witajcie, z tej strony Zinort. Dzisiaj przedstawię Wam parę sposobów na spowodowanie braku lagów na streamie. Ale nie jest to poradnik dla osób, które chcą robić streama, ale dla osób, które go oglądają. Czyli jeśli macie lagi oglądając czegoś streama, polecam obejrzeć ten poradnik, może Wam się przyda. Pokażę Wam to na przykładzie live'a Disa. Tak, najlepszym sposobem jest po prostu wciśnięcie prawym przyciskiem myszy na odtwarzaczu, ustawienia i tutaj mamy ustawienia programu Adobe Flash Player, magazyn lokalny. Zazwyczaj to jest ustawione na 100 KB. Zwiększamy to do bez ograniczeń, klikamy zamknij. Lagi powinny być mniejsze, powinny. Kolejnym sposobem jest zamknięcie czatu po prostu. Czasami czat potrafi zlagować nam trochę streama, więc czasem jak mam lagi, to po prostu go zamykam i często to działa. Kolejnym sposobem jest po prostu zmienienie jakości streama. Jeśli osoba ma partnera, to oczywiście można zmieniać jakość. Najczęściej powinno się zmieniać na najniższą, ale są przypadki, gdy mając najniższą jakość mogą być lagi. Wtedy należy zwiększyć tą jakość o 1 stopień lub 2, w zależności od tego, jak będzie trzeba. Wtedy może działać stream lepiej. To jest Twitch, tego nie zrozumiecie niestety. <laughs> Ja też tego nie rozumiem w sumie, ale ważne, że czasami działają takie sposoby. I najlepszym dla mnie sposobem, naprawdę jak już mam takie mocne lagi, będąc tutaj, to wystarczy zainstalować przeglądarkę Maxthon Cloud Browser, w której teraz jesteśmy. Jest ona dość fajna, mimo że jest połączona z Internet Explorer, to możemy używać tylko i wyłącznie do live'ów. Ma on opcję taką jak oderwij wideo. Wciskamy tę opcję, możemy włączyć pustą podstronę, wyłączyć to i teraz nie mamy włączonego Twitcha, a mamy włączony sam live. Przez to możemy też tutaj zmniejszyć to okienko, tak żeby nie było tych konturów po boku. Możemy sobie normalnie odpalić na full screenie, oglądać i wszystko możemy robić. A to powinno spowodować o wiele mniejsze lagi, gdyż pobierany jest tylko odtwarzacz, a nie cała strona Twitcha. Myślę, że w jakiś sposób Wam to pomogło. Może nie jest to jakiś super profesjonalny poradnik, ale myślę, że jeśli komuś to pomogło, no to się cieszę. Dzięki za oglądanie i na razie.